Alternatywy cztery. Serial, który od ponad czterdziestu lat wciąż bawi, zachwyca i, niestety, przypomina realia, o których wielu wolałoby zapomnieć. Kultowe dialogi, niezapomniane postacie i genialna obsada, która na zawsze zapisała się w historii polskiej telewizji. Dziś sprawdzimy, jak wyglądali aktorzy Alternatyw cztery kiedyś i jak potoczyły się ich losy później. Jedni zdobyli status legend, inni odeszli zbyt szybko, a jeszcze inni całkowicie zniknęli z show biznesu. Zaczynajmy. Roman Wilhelmi, Stanisław Anioł. Roman Wilhelmi stworzył jedną z najbardziej kultowych kreacji w historii polskich seriali. Stanisław Anioł, despotyczny, przerysowany, a jednocześnie boleśnie realistyczny gospodarz domu, stał się ikoną. Wilhelmi był już wcześniej znany z wybitnych ról, między innymi w karierze Nikodema Dyzmy i Zaklętych Rewirach, a Alternatywy cztery tylko umocniły jego pozycję. Do początku lat dziewięćdziesiątych intensywnie występował w teatrze, filmie i teatrze telewizji. Niestety zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Do dziś uważa się go za jednego z najwybitniejszych polskich aktorów charakterystycznych. Wojciech Pokora, docent Zenobiusz Furman. Docent Furman, wieczny prześladowca anioła, stał się jednym z ulubionych bohaterów serialu. Pokora był wtedy już cenionym aktorem z ogromnym doświadczeniem komediowym. Po alternatywach jego kariera trwała nieprzerwanie. Grał w filmach, serialach, teatrze i produkcjach o zabarwieniu kabaretowym. Odszedł w dwa tysiące osiemnastym roku w wieku osiemdziesięciu trzech lat, pozostawiając po sobie ogromny dorobek i rzeszę widzów kojarzących go z ciepłym, charakterystycznym humorem. Jerzy Kryszak, doktor Zdzisław Kołek. Jerzy Kryszak zagrał doktora Zdzisława Kołka, postać pełną energii i uroku, często nazywanego doktorem lewatywą wśród widzów. Przeszedł do historii jako jeden z najpopularniejszych polskich satyryków. Wciąż występuje na scenie, daje programy kabaretowe i stand-upowe, utrzymując stały kontakt z publicznością. Bożena Dykiel, Mieczysława Aniołowa. Energetyczna, temperamentna i stanowcza Miećka, żona gospodarza, była jedną z najbardziej wyrazistych kobiecych postaci w serialu. Dykiel idealnie oddała satyryczny charakter roli. Bożena Dykiel nadal występuje w teatrze i telewizji. Widzowie kojarzą ją też z takich produkcji jak Dom nad rozlewiskiem czy Na Wspólnej. Wciąż aktywna zawodowo, regularnie pojawia się w mediach i nowych produkcjach. Janusz Gajos, docent Jan Winnicki, Kuśmider.
Janusz Gajos wcielił się w docenta Jana Winnickiego, nazywanego również Kuśmiderem, partyjnego działacza, którego każda scena w serialu była małym popisem aktorstwa. Jest jednym z najważniejszych polskich aktorów dramatycznych. Role w Przesłuchaniu, Psach czy Klerze ugruntowały jego status legendy. Choć oficjalnie mówił o wycofaniu się z zawodu, pozostaje autorytetem i ikoną dla młodszych pokoleń aktorów. Witold Pyrkosz, Józef Balcerek. Balcerek, barwna postać, robotnik z charakterem i poczuciem humoru, był jednym z najbardziej lubianych mieszkańców bloku. Pyrkosz idealnie połączył komediowość z autentycznością. Zdobył serca widzów także jako Lucjan Mostowiak w M jak miłość. Zmarł w dwa tysiące siedemnastym roku w wieku dziewięćdziesięciu lat i do dziś jest wspominany z ogromnym szacunkiem oraz sympatią. Stanisława Celińska, Bożena Lewicka. Stanisława Celińska w Alternatywach cztery wcieliła się w Bożenę Lewicką, nauczycielkę, która wnosiła do blokowej rzeczywistości trochę spokoju i inteligencji. Celińska nadal występuje, ale równolegle zbudowała silną pozycję jako wokalistka. Jej autorskie albumy zdobywają nagrody i cieszą się dużą popularnością wśród różnych pokoleń słuchaczy. Bronisław Pawlik, Dionizy Cichocki. Bronisław Pawlik zagrał Dionizego Cichockiego, ważnego działacza z góry, jednego z ludzi nadzorujących osiedlowe sprawy. Postać była zagrana subtelnie, z ironią i dużą inteligencją. Pawlik przez lata występował w filmach, serialach i teatrze, budując pozycję jednego z najwybitniejszych polskich aktorów charakterystycznych. Odszedł w dwa tysiące drugim roku. Alternatywy cztery to nie tylko satyra na czasy P R L u, ale też pokaz siły polskiego aktorstwa, od pierwszoplanowych gwiazd po fenomenalne role epizodyczne. Niektórych z tych artystów nie ma już z nami, inni wciąż tworzą, lecz ich kreacje przetrwały próbę czasu i nadal bawią kolejne pokolenia widzów. Jeśli chcesz więcej takich zestawień, zostaw subskrypcję i daj znać w komentarzu, którego kultowego serialu bohaterów mam omówić następnym razem.